Co to w ogóle za pole siłowe, co tylko ludzi zatrzymuje? Jak to w ogóle wykrywa?
Nie wiem, może mają w stroju jakiś nadajnik czy coś.
Ty, może to wykrywa, wiesz, element of life, carbon. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi o ten edit, tak?
Tak. Ale wszystko jest karbon, więc ich też by wykrywało i by nie mogli przejść.
No ale... Ty, on ci pozuje. No nie, bo...
Potrzebuję wsparcia na prawej flance. Prawo dół, prawo dół potrzebuję, prawo dół, prawo dół.
Tam, gdzie nie ma życia, to... Co to jest prawo dół?
No, czy ty grasz, kurwa, czy ty grasz roleplay?
Tak, roleplay robię.
Tango down, tango down, tango down.
Potrzebuję pomocy na prawej flance, kurwa!
Philip down, <laughs> Philip down. Ale to było kurwa straszne, oddałeś mi swoje życie.
What is a hero, tak zwany.
Ej, to jest straszne, bo ja tylko ich oczy widzę, nie?
To łatwiej w łeb im wyjebać, nie?
No, prawda.
O kurwa, ty, ja się zrespiłem, a tu walą.
Ej, da mi tam wjebał śmieć. Kto jest dead?
Działka trzeba popoprawiać, jakbyście mogli.
Ja.
O, no.
UW.
No to chyba pan nie niesamowity, tak zwany.
Sadek.
Jesteś sam, jesteś sam, dog na linii, dog na linii.
Jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam.
Doks na linii. No Maja, co ty chcesz?
<laughs> Salini.
Maja, co ty chcesz? No co?
Loda ci zrobi. <laughs>
<laughs> Nie, no co ty mówisz?
No Jezu, no tak pragnie.
Śmieszne, że niewtajemniczeni myślą, że Maja to kobieta, nie?
Dobra, J wielki, J wielki.
Dobra, ja teraz też mówię. Maja to pies. I Blumen ją dyma codziennie. Niestety, także
Maja to mój fanboy tak naprawdę.
niestety tak zwana świeczka. Świeczka dla Majki za to, że jest dymana, kurwa, codziennie.
Nie deadname'uj, nie można deadname'ować mojego fanboya.
Co jest z tym działkiem do chuja?
No nie.
Biedna Majka.
Biedny ja się wyjebałem.
Świeczka dla Majki.
Nie!
Bo co ona tam mówiła? Coś tam mówiła, ale nie słyszałem.
No mówiła, że...
Granat, Amazing, uwaga!
You got this, you got this.
Nigga, I'm gonna be alone, nie?
Dobra, my mu pomagamy. Jesteśmy jego trzecim okiem.
Jesteś sam, jesteś kurwa.
<laughs> Umarł. To była dramatyczna śmierć.
Sam.
Jesteś sam, jesteś sam, chowaj się, chowaj się.
Sam.
Nie jesteś sam, nie jesteś sam, nie jesteś sam, nie jesteś
Zrespił się, zrespił
<laughs>
sam.
się.
Nie jesteś sam, nie jesteś sam.
<laughs> Nie jesteś
O,
Jest nas trzech, jest nas
sam.
zabiliśmy admina, admin.
trzech. Jest nas dwóch.
Ło!
Nie jesteś sam, zawsze możesz z nami porozmawiać.
Jestem w czterech, jestem w czterech.
<laughs> Nie wiem, co chodzi.
Nie jesteś sam, Matrix.
Co
Zawsze, nie, wszyscy
Zawsze
oni robią tymi
jesteśmy
możesz do nas odezwać.
nade'ami? Są pojebani na łeb. To ponieważ taka cudowna broń jak wyrzutnia rakiet, czekaj.
O,
Dobra, bo jesteśmy dalej niż wcześniej, nie?
Ej, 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 jesteś sam, jesteś...
O Jezu.
Nie, jesteś sam.
Nie, jeszcze ja jestem, ale jesteś sam, bo ja nie wiem, co się dzieje w tej grze.
o,
Pomoc Iren, pomoc Iren.
O, Nejda mi rzucił.
Sorry.
Idę. HP.
Dobra, nie jesteście sami, nie jesteście sami.
Dzięki.
Medkit, medkit, take this medkit, kurwa.
JBL, JBL. Bomba klo.
Nie.
Zrobiłem kombinat elit.
JBL-kiem, JBL-kiem, JBL-kiem go. Uwaga nad minu.
JBL Iran.
Nade jest tak chujowe w tej grze. To jest nieprawdopodobne.
O, Amazing.
Kurwa!
<laughs> Nagrałem to.
Nagrałem to.
<laughs> Co to za Alvin i wiewiórki, kurde.
Nie wiem. Ej, nej za tobą. Przeżył.
O kurwa, pomóżcie mi.
Były gniecone jądra, nie?
Nie były, nie były. Bomba klot. Bomba klot.
No nie wiem, nawet nie widzę, kiedy te nejdy lądują, kurwa.
No bo to jest kurwa deszcz tych najdów.
Legalize nuclear real bomb.
Ała, umarłem.
A, pletkiren, pletkiren mam.
Na pletiren, na pletiren.
<laughs>
Na pletiren mam, na pletiren.
Jest najgorsze się respisz, to masz kurwa bułę.
Problem umiejętności, problem umiejętności.
F. Aż.
Eszkere? Esketit?
Ej, masz. Kurwa.
Escape.
Weź tego heala.
Dzięki.
Matrix.
Bomb! <laughs> 3 HP, 3 HP.
Jest tutaj.
Bo...
Elo.
O, to jest ona!
Somebody take his crowbar.
Nie zabijaj się teraz, bo znowu będziemy musieli walczyć.
Wszyscy jesteśmy dla niej, nie?
Zabij się, zabij się, Dogs na linii.
<laughs> Na linii.
Nie, nieprawda, nieprawda.
5, 4, 3. Aj, teraz też nieważne.
Ona ucieka przed nami.
Ej, zniknęła. Gdzieś to?
Hop.
No.
Nie. Nie.
Chyba crash.
Bomba, wyjebało.
No i crash. Ja pierdolę.
Nie.
Na ścianie.
O! Ej, można się zboostować, kurwa, na tej ściance tu. O!
Dobra, to kontynuujemy, nie?
Ja pierdolę! To co cię tu odpycha?
Co?
Co jest?
Co ona? Co?
No, jakoś to tak idealnie zrobiłem przed chwilą, pa.
Olek, wyeliminowałem tam.
Brawo, jesteś cudowny, kocham cię.
Jak on zabija z kuli kombajna tak zwane. Combine ball.
Jądro combine.
Kombinatowe jąderko. Radem, 1, 1,
I put my
Trzeba
radem.
balls in.
zwiększyć jajeczko trzeba.
Nie.
I put my... Alek boss, I put my dick. Nie.
Ej!
Kurwa, nie, no debilu pierdolony. Zmieniaj to, zmieniaj to, zmieniaj to.
Co to jest?
Zmieniaj to, zmieniaj.
Co to jest?
Kot na szybko pobrał.
Bomba kla. No tam nic nie ma złego przecież, to nie jest tego, żaden content taki kurwa ten.
Dobra, ja daję jakiś hard content zaraz.
Nie, to mam kurwa flashbacki po tych mapkach horrorowych z Feldem.
No, zaraz będzie ban znowu. Pozdro.
Jaki flashback?
No, że miał spraya brzydkiego Feld.
Ej, wiecie, że nam się chyba gra zjebała i to powinno być Alex?
Co, z Genshina pewnie miał coś, nie? <laughs>
Nie. Akurat nie z Genshina.
Co, z jakiś anime? Tak, jakiś Big Buba.
No, z Lola było.
A, Big Buba.
Ale no kurwa, nie gadasz, coś się zjebało.
No właśnie, jeszcze LOL był. <clears throat> Tak zwane LOL
No, bo nie ma Alex, powinno być Alex i ją otworzyć.
No to co?
hentai tak zwane.
Alex jest na sprayu, kurwa, jak pewnego użytkownika.
Mam pomysł. O.
To nie zadziała, bo tu Alex jest potrzebna, stary, do tego ogólnie.
O, o.
Dobra.
Trzeba mapę zrestartować.
O, jest Mossman. Siema. <laughs> Restart mapy?
Jak się...
To jak to można zrobić? Call vote?
Kala vote.
O!
Ty, patrz! Prądzi w drzwi, baba.
Hakeruje! Co robi?
Nie wiem, czy to zadziała, zobaczymy.
F1, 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 no.
A, już. Aha.
Nie, ja to mogę poprądzić, czekaj.
Gdzie ty kurwa jebana?
NPC Alex using alternate collision disabled. Aha. Coś w konsoli nam wywala.
<laughs> Stisowali Alex? No! Na wózku tu przyjedzie.
Hello. Ta ten gdzie jest?
No nie wie, ja pierdolę, no.
Co mam zrobić teraz?
No.
No nic kurwa nie zrobimy.
No co?
To idzie, idzie, człapie się, idzie.
Gdzie?
Nie gadaj.
Idzie!
Ty, pojawiła się. Let's go.
To ona. To ona. Elia.
To ona jest.
Nie no co.
Spraya daje. Co ona robi, kurwa? I found her, kurwa. Która się zbagowała, Alex.
Kamil.
No chuj ci chodzi, babo, no. Co ona kurwa robi?
No się zbagowała.
<laughs> Bomba klap.
O!
O, co ona robi?
E!
Ej, plecy, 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 plecy.
E!
Panowie.
Co?
O, ty, ty.
Go, go, go inside.
Naprawia się coś, naprawia się coś.
To
Co ona robi? Pa, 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 pa.
Ona tyłem kurwa
Nie wiem,
się kurwa dzieje?
biega, co?
kurwa, ona sam...
Co się kurwa...
Na bluetoothem napierdala teraz.
Ona...
E!
O?
<laughs>
Gdzie ona jest?
The fuck happened?
Kurwa, no. Prawie się zakrztusiłem, ja. Jest baba znika przez drzwi. <laughs> O, to jest ta mama po 50, nie?
Pa, ona też coś odpierdala.
Co ona kurwa robi?
Yeah.
Co ona robi?
Co ona tu kurwa robi? Jeśli nudzi? Rób obiad, kurwa.
Helno.
Move back, Mossman. Co ona się nazywa? Mcheł? Mchło? Nie. Jak się nazywa?
Mech człowiek.
Mech? Mech, mech człowiek.
Mechowy człowiek. O, o.
<laughs> No nie!
Nie ma tu nikogo.
Zabijam.
Dobra. To...
Ej, ej, co on robi? Co on robi?
Ten spray ma z 10 lat pewnie.
Mhm.
Ha?
Kurwa, co robi, no?
Hello.
Ale działa, tak?
Dobra, poczekamy, aż nam otworzy, nie?
Trochę.
Z drugiej strony.
Mhm.
Tak
O,
Co ona tu
działa, tak
pojawiła się!
robi?
nie do końca działa.
Mech człowiek się pojawił.
Działa, działa. Działa, działa, wszyściuteńko przecież.
Dobra, haksuje. Baba, patrz. Bluetoothem haksuje.
O, idą.
Ja pierdolę.
No i nie ma ich.
Nie wiem, kurwa mać, czemu?
<laughs> A co to tu kurwa jest? Hello.
Ale jedzie.
<laughs> Ale przejażdżka. Wjazd na tą, na górę. O, o. Jakiś
To wygląda jak z SCP jakieś nagrania.
O! Jest!
No, trochę.
Otworzyli.
No, daj mi, on mi rubber banding robi.
I znowu będzie obrona tak zwana.
Weźcie za heala i tego.
Pierdalaj, ja nie mam HP.
I tarcza. Tarcza, nie wiem, armor, cokolwiek.
Maja!
Kurwa, odsuń się.
Maja!
Zostaw tego pieska, please.
No nie, i kolejna obrona, come on, man.
Co ty chcesz?
Kurwa, pidziec.
O, chipsika może kolki chcesz, tak?
<laughs> Nie karm psa tym.
Piwka może się napić? Co tam psu dajesz? A no chipsika, kolki mu czasem dam, czekoladki.
Nie wolno.
Nie?
Zostaw tego psa.
Się tak patrzysz na mnie. Ty, co to się dzieje? O! Nie, nie mogą tego starego wyjąć z trumny?
Wow. Nie mogę się ruszyć, pomocy!
Nie! A nas zaraz wysadzi.
Elaj, puść mnie.
We flaki nas wysadzi zaraz.
Elaj. Nie chcę, nie. Puść mnie, kurwa, nie, Elaj. Błagam. Kurwa.
I działa chyba, co? Działa, no way.
O! Uwolnili go! Nie. Nie, nie mogą przeciąć tym, kurwa.
Tepamy się z nim, pozdro.
Mogli już dawno jakąś kątówę wziąć, nie?
<laughs> No bez kapy.
Kleiner? Gdzie jest Kleiner? Nowa Prospect? Kurwa, to dalej jest Nowa Prospect?
Zen Emulation?
Jak oni nas nagadają? Skype'a to zainstalowali?
Mhm. Discorda.
<laughs> Ty, co mi robi?
Pa, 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 tepają się razem, jaka dziwka jebana.
Siedzi mi na chuju. <laughs>
What the...
No co ta suka robi? Dobra, idziemy do Gmoda i ją zabijamy 40 razy. Ok. Mnie wkurwia już ta baba.
<laughs> Rakietę jej posłał.
Nie wiem, kogo bardziej nienawidzicie?
J Bielko, J Bielko.
Filip Starosta czy tej? Czy nienawidzę Mech Człowiek?
No, wiadomo.
Mech Człowiek jest najgorszy, nienawidzę tej kobiety.
Jak człowiek. To Cytadeli, pozdro.
Czy ta Dela?
<laughs> Cytadela mentioned?
Oh my god.
Mentioned?
Mentioned.
Działko. Bardzo duże działko.
Ile jest działek tutaj do rozłożenia? Włącz muza ma swoje działko tak zwane.
Dużo.
Ono się wyjebało działko.
Kurwa jebana.
Shut the fuck up.
Ty, co ona ma za pistol? Ale ona ma fajny pistol, nie? Jakiś inny.
Nate? Nie da się obrócić teraz działka do chuja.
Macie, kurwy?
Dobra, J Bielki pakuje tam.
No salto zajebało.
J Bielki, J Bielki. Opa.
O! Pruje. Bardzo ładnie działko sobie radzi.
No jaka dziwka jebana. No i zdech.
Kogo tak wyjebało w kosmos?
Nie wiem, zaraz jak Gera idę wyjebać całego kurwa.
Ja nie wiem, czemu już nie zacząłeś, nie?
<laughs>
O kurczaczki.
No rel.
Z Kentucky, nie?
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki.
Tak zwane.
Kurczaki fried chicken.
Kentucky Fried Chicken Trap z Luizjany. Polskie ulice, białe, czarne damy? Nie, to tak nie leciało. <laughs>
No to za kurwa jebana.
Polskie ulice, czarne kury, białe damy.
O.
Co i tak przepchnęło?
Od kilku lat czuję się
Ej, jesteś sam
Duchy, kurwa?
niepokonany.
zaraz, Habciak.
Jesteś sam, Dogs na linii, Dogs na linii.
Habciak, jesteś, jest Dox na linii, krzywy już jesteś 10 tysięcy razy, pozdrawiam. <laughs> On walczy o swoje życie tak naprawdę.
Co jest? Cześć czarnek.
No.
Koniec, koniec, koniec,
Alex umarła.
Cześć czarnek.
koniec, koniec.
Alex umarła.
Co?
No, tak, zmarła.
Ale bullshit, kurwa.
Patrz, leży martwa.
No to lecimy.
No cóż, no to co?
No to co? Jeszcze ciepło,
No ale to ja nie
Mam jedną
nie?
umarłem.
rzecz do powiedzenia, mam jedną rzecz do powiedzenia.
No ale to nie ja umarłem.
Jeszcze ciepło.
Alex Vance.
Nie.
Alex Vance!
Ulica.
Filip Starosta, Filip Starosta Lipiny, Filip Starosta Lipiny 36, Wielkopolskie.
City 17! 7, City 17. 43 przez 17.
O kurwa. O kurwa.
Dobra, nie wiem, gdzie on mieszka tak naprawdę.
Ty, można jej ciałem się bawić.
Co ty mówisz?
Co można robić?
No. Ty, ona ma
Nie wolno tak mówić.
J Bielko, J Bielko.
pomalowane paznokcie.
Ja pod kątem ustawiam to działko i ono tak chyba wtedy lepiej napierdala, mam wrażenie.
Nie, znikło jej ciało.
No dobrze se radzi.
To nie radź, bo się wyjebało.
No dobra.
Ja chronię ją całym życiem tej Vance, nie?
Nie mam zupełnie.
Prędzej ja się wyjebię niż ona.
Nate!
JBL, JBL!
Ile tam wchodzi, kurwa?
O kurwa, z kapci mi wyjebało.
<laughs> Właśnie słyszałem.
A żyjesz, Alex, tak? Wszystko dobrze, w porządku? Dobrze.
Ty się zachowujesz, jakby to była twoja dziewczyna, nie?
No kurwa, bo tak jest, nie? Gościu, co ty? Jebany jesteś?
Do widzenia panom.
Po prostu jesteś zazdrosny, bo dla ciebie zostałem tylko mech
JBL.
O, ale ich ładnie posprzątało wszystkich czterech.
mężczyzna.
To nie ma jak mężczyzna. Broń się Alex, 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 broń się Alex.
A jest wszystko git z nią.
No nie wiem. Ty git, jak to taka fala, kurwa, przychodzi przeciwnik.
Auć, umarłem.
O kurwa.
Jesteś sam! Doks na linii, doks na linii, doks na linii, doks na linii.
Jesteś sam, doks na linii, doks na linii.
Gdzie jest Alex Vance? Gdzie jest Alex Vance, kurwa?
Za tobą.
Za tobą.
To niech uważa.
Znajdują ją, znajdują ją, kurwa! Salwę i napierdalają.
Nie wiem, jak wstanę, to umrę, nie? Muszę siedzieć.
Umrę, umrę, leżę, leżę, leżę.
Nie.
Nie.
No cóż, mam tylko
To nie no.
No to...
jedną rzecz do powiedzenia teraz w tym momencie.
No nie, no nie, no nie.
Alex Vance, ulica...
Miasto 17, apartament. Chuj wie jak.
Laner Slap. <laughs> Nie wiem. Laner Slap.
Był kurczak w KFC.
No ale czemu ona ma 10 HP? Czemu ona się nie może zrespić jak my po prostu?
Ale to my się wyjebaliśmy akurat.
Aha, myślę, że ona się to wydupczyła.
Oni dochodzą, Gordon.
RL. Na mój widok.
Te ciała wszędzie leżą, nie usuwają się z restartem.
A, JBL-ka podkładamy. JBL-ka.
Ja tutaj JBL-ka postawiłem jako taki trapwire tak zwany.
Ale jakby postawić na przykład, powiedzmy, nie wiem, taką. Czekaj, taką.
Został bojebnie, slam.
JBL-ka.
Welcome to John. And hit the...
Welcome to the jungle. Na, na, na. Brakuje tu jakiejś muzyki, chyba że jest jakaś, a ja mam wyciszoną.
O kurwa!
Nie, zaraz idę po łapkę na muchy, bo mnie jakaś dziwka wkurwia tu w pokoju, nie?
Jak ustawić tę działkę, jak ona się wyjebało? O, dobra.
Gravity Gunem, Graviton.
I ona się wyjebie zaraz. Pomóżcie mi. Mam 1 HP.
Nie wyjebie, nie wyjebie.
Dobra, nie żyje.
Jesteś sam, jesteś sam.
Ale ona też głupio tak kurwa raszuje. No i... Ten śród, kurwa.
Umarła? Nie, jeszcze żyje.
Jeszcze.
Granat, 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 granat.
Nie!
Nie wyjebałem, przepraszam.
Bomba!
O, ale tutaj Rocket Nate'a.
Próbowałem.
Działka to widzę napierdalają nieźle. Nie, granat, nie!
O kurwa, nie, nejdzik.
Alex, nie, błagam, nie wchodź w najdy, kurwo, głupia.
Ja pierdolę, ale... Nie!
JBL, JBL.
Ale zmasowany nam robią atak z tej strony, widzę.
Nie, Nate!
Żyję! Nie, ja nie żyję.
No, działka się poszło jebać.
Ale mnie...
O kurwa.
Zbombuklatowało mnie. <laughs> No i ten... Kurwa, zasrany spray są, Alex, no nie.
Bomba.
Pierwsze co widzę.
Pomocy, pomocy!